To jest podcast A I Codziennie i w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Ciebie trzy tematy. Nowego asystenta randkowego opartego na sztucznej inteligencji w aplikacji Facebook, tańszy plan ChatGPT Go uruchomiony w Indonezji oraz branżowy protokół płatności dla agentów ogłoszony przez Google wraz z partnerami z sektora finansowego i handlu. Zaczynam od rozwiązania z obszaru relacji, bo to tam technologia dotyka codzienności najbardziej bezpośrednio. Facebook testuje asystenta, który pomaga użytkownikom lepiej rozpocząć rozmowę, podsuwa propozycje pierwszych wiadomości i podpowiada, jak bezpiecznie nawiązywać kontakt. Funkcja ma wspierać osoby, które mają trudność ze zrobieniem pierwszego kroku, a jednocześnie pilnować jasnych zasad szacunku i zgody. Ważne jest to, że narzędzie ma działać w sposób przejrzysty, a jego rekomendacje można łatwo modyfikować, żeby brzmiały naturalnie i odpowiadały stylowi użytkownika. Widzę tu próbę połączenia wygody z większą uwagą na komfort rozmówców, co w przestrzeni internetowej bywa wyzwaniem. Taki asystent to również zapowiedź usług, które nie tylko odpowiadają na pytania, ale potrafią towarzyszyć w konkretnej sytuacji i pomagać w realnym działaniu. Przechodzę teraz do drugiego tematu, czyli szerszego dostępu do narzędzi generatywnych. OpenAI wprowadziło plan ChatGPT Go w Indonezji, celując w użytkowników, którzy potrzebują sprawnego wsparcia przy pracy i nauce, ale nie chcą inwestować w droższe subskrypcje. Taki plan ma zachęcić do regularnego korzystania z asystenta, do pisania, streszczania i tłumaczenia, a także do prostych automatyzacji w codziennych zadaniach. Rozszerzenie dostępności na lokalny rynek to również sygnał, że twórcy modeli chcą szybciej docierać do społeczności poza największymi gospodarkami, z uwzględnieniem lokalnych języków i potrzeb. Dla firm w regionie to szansa, by wdrażać asystentów w obsłudze klientów i sprzedaży bez długich pilotaży. W dłuższej perspektywie takie plany budują nawyk korzystania ze sztucznej inteligencji jak z podstawowego narzędzia pracy, podobnie jak kiedyś edytor tekstu czy arkusz kalkulacyjny. To także test skalowalności, bo szeroki dostęp wymusza stabilność, przewidywalność działania i jasne zasady odpowiedzialnego użycia. Nie zdziwię się, jeśli tak usługa zaraz będzie dostępna na innych rynkach. Następnie opowiem o finansowej infrastrukturze, która pozwala agentom programistycznym działać w świecie realnych płatności. Google zaprezentowało branżowy protokół Agent Payments, znany jako A P dwa, który ma umożliwiać bezpieczne zlecanie transakcji przez agentów w imieniu użytkowników. Zasada jest prosta. Użytkownik nadaje jasne upoważnienie, które określa limit, cel i czas, a agent może wykonać płatność tylko w tych granicach i w sposób możliwy do natychmiastowego cofnięcia. W inicjatywę weszły podmioty z handlu, bankowości i płatności, co zwiększa szanse na wspólny standard i zmniejsza ryzyko nadużyć.
Dzięki takiemu podejściu asystent zakupowy może nie tylko znaleźć produkt, ale także dokończyć transakcję, a asystent podróżny potrafi samodzielnie zarezerwować bilet i hotel w ramach wcześniej ustalonych zasad. Widzę w tym krok w stronę agentów, którzy naprawdę załatwiają sprawy, a nie tylko udzielają porad. Jeśli taki protokół zostanie przyjęty szeroko, otworzy drogę do wielu usług, które do tej pory kończyły się na etapie rekomendacji. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na kolejny odcinek już niebawem.